Szanowni Państwo, witam na uroczystej sesji Rady Miejskiej z okazji Święta Niepodległości. Witam radnych Rady Miejskiej w Elblągu, witam radnego Sejmiku Wojewódzkiego, witam panią prezydent i panów prezydentów miasta Elbląga, witam generała, pana generała i żołnierzy jednostek elbląskich, witam kombatantów. Proszę Państwa, i witam zaproszonych gości, witam mieszkańców Elbląga. Szanowni Państwo, 11 listopada to dobry moment do radosnego i bardzo oficjalnego i uroczystego świętowania. Ale to też wspaniały moment do refleksji i społecznej, i historycznej. I pozwólcie, bo o tym kontekście historycznym będzie mówił, przepraszam, nie zauważyłem, witam także panią poseł i pana senatora Senatu Rzeczpospolitej. I proszę Państwa, chciałbym zadać dzisiaj, 11 listopada 2012 roku, kilka przemyśleń czy kilka wątków do zadumy. Pierwszy można by było streścić takim pytaniem, czy 11 listopada 1918 roku musiała odrodzić się Polska. W tej chwili właśnie czytam takie monumentalne dzieło Normana Davisa Europa. I Norman Davies pisze, że w zasadzie pierwsza wojna światowa mogła wybuchnąć w XIX wieku w kilku okolicznościach, które bardziej pasowały do takiego wielkiego zrywu wojskowego niż 1914 rok. Także Norman Davies pisze, że właściwie to tej pierwszej wojny światowej jako wojny powszechnej nie musiało być. Jeżeli nie byłoby 1914 roku, pewnie by nie było 1918 roku. Historia nie jest zdeterminowana. Historię tworzą ludzie. W 1918 roku Polska była w tej dobrej sytuacji, że miała takich ludzi, którzy tą niepodległość, tą szansę na niepodległość potrafili zagospodarować. I druga refleksja, która ciągle mną targa i która jest taka, można powiedzieć, bez odpowiedzi i tej odpowiedzi pewnie nie znajdziemy takiej jednoznacznej. Co się w Polsce zdarzyło w latach 1918-1939, Że ten nowonarodzony kraj, nazywany Bękartem Wersalskim, stworzony z konglomeratu Polaków, Ukraińców, polskich Żydów, Litwinów, Białorusinów, ludzi mówiących po niemiecku, zaledwie 20 lat później jako jedyny wystąpił przeciwko dwóm największym totalitaryzmom w historii cywilizacji. Totalitaryzmowi nazistowskich Niemiec i totalitaryzmowi komunistycznej Rosji. Polacy po zaledwie 20 latach niepodległości z tymi potęgami walczyli przez 6 tygodni. 6 tygodni z największymi mocarstwami militarnymi i okrutnymi przywódcami. Rok później bardzo silna Francja z jednym tylko okupantem też walczyła 6 tygodni. Jak wielka musiała być w Polsce potrzeba posiadania swojej państwowości, swojego państwa, że byliśmy w stanie tak heroicznie bronić niepodległej Polski. Warto się zastanowić, czy gdyby nie było 1918 roku, gdyby tego dwudziestolecia nie było, takiego jakim ono było, nie zawsze doskonałego, ale jednak zbudowano wtedy to poczucie patriotyzmu i polskości. Czy byłby rok 1945? Czy po Jałcie powstałaby Polska nawet z ograniczoną suwerennością? I czy byłby rok 1989? Szanowni Państwo, ja nie znam odpowiedzi oczywiście na te pytania, które sam sobie zadaję, ale warto na historię tak właśnie spoglądać. Z perspektywy pytań, które nie znajdują odpowiedzi, z perspektywy rozwiązań, które stały się, ale stać się nie musiały. Szanowni Państwo, jednym z dzieci tego okresu był ówczesny porucznik Bolesław Nieczuja-Ostrowski. Późniejszy generał, honorowy obywatel i mieszkaniec naszego miasta, honorowy obywatel Krakowa. Wspominam o tym dla niego, że warto tę refleksję odnieść do właśnie takich ludzi, ale także dlatego, że otrzymałem pismo od przewodniczącego Rady Miasta Krakowa i zadanie do wypełnienia. Otóż pan przewodniczący zwrócił się do mnie z prośbą o zapalenie krakowskiego znicza pamięci na grobie świętej pamięci generała Bolesława Nieczui-Ostrowskiego, honorowego obywatela miasta Krakowa.
Niech ci, którzy pracowali na chwałę Polski, żyją w naszej pamięci i niech znicz zapalony na grobach ludzi, którzy dla Polski pracowali, tę pamięć symbolizuje. Tak napisał przewodniczący Rady Miejskiej Krakowa. Ja chciałbym, by ten znicz został zapalony nie przeze mnie, albo nie tylko przeze mnie, ale by mi towarzyszył wnuk generała, Paweł Nieczuja Ostrowski, który za chwilę podzieli się refleksją historyczną nad tym dniem. Prosiłbym Pawła, by ten znicz odebrał. Panie Pawle, zapraszam.